Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasę zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.
Cześć, jestem Paweł, jestem oczywiście z Polski, dokładnie z Łodzi, z centrum, z centrum Polski, z diecezji, z archidiecezji łódzkiej, od księdza kardynała już Grzegorza Rysia. I tak się akurat złożyło, że od niecałych dwóch tygodni jestem wolontariuszem tak zwanym medium term, właśnie tutaj w K O L w Lizbonie, czyli już, już wyjaśniam, jest to lokalne, lokalny komitet organizacyjny Światowych Dni Młodzieży właśnie w Lizbonie. Jest to dla mnie niezwykle ciekawe doświadczenie i też niezwykły zaszczyt, bo nigdy wcześniej nie miałem okazji pracować w takim miejscu. Kiedy były Światowe Dni Młodzieży w Krakowie w dwa tysiące szesnastym roku, miałem wtedy zaledwie dwanaście lat. Uczestniczyłem oczywiście w wydarzeniach, ale już wtedy, myślę, pierwszy raz zrodziło się we mnie takie marzenie, aby może współtworzyć, współorganizować to piękne dzieło Światowych Dni Młodzieży. I tak się stało akurat teraz. Dzięki temu, że mam najdłuższe wakacje w swoim życiu, bo jestem tegorocznym maturzystą, mogłem przyjechać do Lizbony nieco wcześniej, spędzić tutaj trochę więcej czasu i właśnie pomóc w tworzeniu tych Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie. Współtworzenie, organizowanie takiego wydarzenia i pracowanie w K O L-u to, to czysta przyjemność. Tutaj działamy w jednym pięknym celu, razem z ludźmi, z młodymi ludźmi z całego świata. Poznajemy się wszyscy nawzajem, uczymy się o swojej kulturze, uczymy się swoich języków. To jest naprawdę coś niesamowitego, cudowne doświadczenie. Tak się złożyło, że tutaj właśnie w tym K O L-u znajdują się różne departamenty. Jest na przykład departament logistyki, tak zwany departament pastoral, czyli takich właśnie wydarzeń religijnych, które będą w trakcie Światowych Dni Młodzieży. Jest taki dział Camino veintitrés, które odpowiada za kontakty z pielgrzymami szeroko pojęte. Jest również dział wolontariuszy, jest dział komunikacyjny, tak zwane contact center, gdzie odpowiadamy na wszelkie pytania, telefony z całego świata. A tak się akurat złożyło, że ja zostałem przydzielony do tak zwanego Bishop's Department, czyli do współpracy z biskupami z całego świata. Jest to niezwykłe doświadczenie, które wymaga bardzo dużej dyskrecji. Spodziewamy się blisko ośmiuset biskupów z całego świata i trzydziestu pięciu dokładnie kardynałów podczas Światowych Dni Młodzieży. I właśnie nasz departament odpowiada za to, aby jak najlepiej się w tej Lizbonie księża biskupi czuli. Staramy się przywitać już ich jak najmożliwie najlepiej na samym lotnisku, potem dobrze ugościć ich w hotelach i pomóc im uczestniczyć w tych wydarzeniach centralnych Światowych Dni Młodzieży. Tutaj akurat stoimy przed gabinetem takiego naszego tutaj dyrektora generalnego, kardynała Americo Aguiara, który też niedawno razem z naszym polskim kardynałem Rysiem został nominowany do właśnie nominowany na kapelusz kardynalski. Razem będą we wrześniu mieli, mieli konsystorz. Jest to też niesamowity człowiek, który każdego nowego wolontariusza pracującego w K O L bardzo, bardzo serdecznie wita. Stara się zamienić chociaż jedno czy tam dwa zdania. Też jest to bardzo zajęty człowiek. W moim departamencie, w którym pracuję, mamy głównie ludzi z Portugalii, ale trafiłem też na świetną ekipę Francuzów. Jest taki Jean, jest taki Nicolas, jest Aymar z Marsylii. Z nimi bardzo dobrze się zaprzyjaźniłem. Razem też mamy zakwaterowanie, dlatego też szczególnie właśnie z tą taką francuską ekipą się zaprzyjaźniłem. Mamy też jedną koleżankę z Togo, z, z Afryki. Także jest to naprawdę niesamowite doświadczenie. Poznajemy siebie nawzajem, uczymy się swoich kultur i naprawdę myślę, że to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaka, jaka spotkała mnie w życiu. Bardzo się cieszę, że miałem taką możliwość i, i mam nadzieję, że także przyszłe Światowe Dni Młodzieży być może będę mógł współtworzyć. Dlatego z tego miejsca też niezdecydowanych jeszcze bardzo zachęcam do tego, żeby przyjechać na Światowe Dni Młodzieży. Jest to cudowne, piękne dzieło. Wszyscy młodzi ludzie spotykają się w jednym miejscu, aby chwalić Boga, aby dziękować za, za, za wszystko, aby wspólnie wywyższać Jego imię i, i głosić, że jest On królem. I jest to naprawdę niesamowite. Mam nadzieję, że wszystkim tegoroczne Światowe Dni Młodzieży się spodobają i życzę, żebyście już teraz możliwie najlepiej wykorzystali ten cudowny klimat Światowych Dni Młodzieży, poznawali młodych z całego świata i że już wkrótce będziemy także my razem mieli okazję się zobaczyć. Pozdrawiam serdecznie z K O L w Lizbonie i do zobaczenia na ulicach stolicy Portugalii.
Cześć, jestem Wiktoria, jestem koordynatorem wolontariatu w K B O z ramienia Episkopatu Polski. I z Polski mamy tutaj w Lizbonie około sześciuset wolontariuszy, którzy już są na miejscu, już pierwszy tydzień im prawie minął. Teraz cały czas się szkolili albo mieli czas, żeby sobie pozwiedzić Lizbonę i okolice, też poznawać się z innymi wolontariuszami z całego świata, z którymi będą wspólnie działać. Też już różne imprezy integracyjne się odbywały, ale też modlitwa, dużo jest adoracji i, i cały czas te wydarzenia są omadlane. Od poniedziałku będą przyjeżdżać też pielgrzymi z całego świata i ci wolontariusze właśnie będą pomagać przy organizacji tego całego eventu. Wolontariusze działają w bardzo różnych obszarach, na przykład są tacy, którzy działają w I T, w social mediach, są wolontariusze, którzy na noclegach na przykład są odpowiedzialni za przyjęcie innych wolontariuszy i pielgrzymów. W naszej polskiej kwaterze na przykład dzisiaj już przygotowaliśmy miejsce, gdzie będziemy przyjmować naszych polskich gości, biskupów. Serdecznie zapraszamy też tam, więc jesteśmy bardzo wdzięczni też za, za tą wielką pomoc naszym wolontariuszom. Wolontariat to jest właśnie takie piękne doświadczenie, gdzie z jednej strony właściwie coś dajemy, ale dużo więcej otrzymujemy i to jest właśnie taki piękny gest, który jakby z jednej strony właśnie coś właściwie ofiarujemy, ale tak naprawdę wychodzi na to, że dużo więcej otrzymujemy. I to jest właśnie taka pie-, piękna służba.
Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasy zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.